Tak parki wyglądały jeszcze kilka dni temu, a tak wyglądały dzisiaj.
Wreszcie można wyjść, posłuchać ptaszków, wyjść na słoneczko.
Czekałam na to, bardzo czekałam.
Od 20 kwietnia rząd znosi ograniczenia w dostępie do terenów zielonych. Słoneczna aura sprawiła jednak, że nie tylko tam pojawili się spacerowicze.
Jak wyszłam dzisiaj do parku, no to widziałam, jak już drzewa wypuszczają pąki.
Mogłam z koleżanką wyjść sobie porozmawiać.
To właśnie ten aspekt był chyba tym najbardziej wyczekanym, bo komunikacja to przecież podstawa funkcjonowania społeczeństwa.
Dostęp do terenów zielonych pomaga nam w pewnym psychicznym odpoczynku i odpoczynku w czasie pandemii. Zdrowie psychiczne dla nas, jako dla ludzi, jest przede wszystkim tutaj na pierwszym miejscu.
Nie chcę być tu złym prorokiem, ale dużo ludzi będzie potrzebowało pomocy specjalistów. Nie będę mówiła jakich, bo chyba wszyscy wiemy.
Faktem jest, że sytuacja do tej pory dla wszystkich była nowa i bardzo niekomfortowa. Od dziś otwarty jest również Karkonoski Park Narodowy, ale trzeba pamiętać, że nie wszystkie szlaki są dostępne. Niektóre z powodu zagrożenia epidemicznego, inne z powodu zagrożenia lawinowego, a jeszcze inne z powodów przyrodniczych, jak choćby ochrony cietrzewi czy sokołów wędrownych.
Te szlaki, które przebiegają przez siedliska tych gatunków, również jak co roku, co najmniej do końca maja będą zamknięte.
Dokładne informacje dostępne są na stronach internetowych Karkonoskiego Parku Narodowego, ale minie jeszcze trochę czasu, nim będziemy świadkami takich obrazków.
Jestem zdania, iż ta pandemia jest zbyt zaostrzona dla nas Polaków. Tereny zielone, parki, góry i plaże są nam sprzymierzeńcami, a nie wrogami.
Choroba minie, tylko musimy się podnieść z tego wszystkiego jeszcze.